Hello! W końcu przyszedł czas na Wydział Wzornictwa A S P w Warszawie.
Hej, jestem Igor z Mody
A ja Maja z projektowania produktu.
i oprowadzimy Was dzisiaj po naszym wydziale.
Chodźcie!
Teraz znajdujemy się na modelarni, czyli w sercu naszego wydziału, gdzie razem z panami modelarzami możemy wykonać każdy projekt. Tutaj za szybką mamy stolarnię, gdzie jako student wzornictwa możecie pracować w drewnie.
O, a tu widzę ceramika.
Tak, na trzecim roku możecie wybrać pracownię ceramiki, zajmować się tworzeniem takich właśnie odlewów.
A teraz jesteśmy w Centrum Katedry Mody. To w trakcie zajęć drugiego roku możemy ich zobaczyć w trakcie pracy nad ich pierwszymi kolekcjami. W tym momencie znajdujemy się w sali sitodruku.
W naszym nowym prezencie od Akademii, gdzie za pomocą takiej prasy możemy odbić sobie e, druczek, jakikolwiek chcemy.
Tak.
Więc
E, Faktycznie się klei. Na takim pięknym klejącym stole możemy wyprintować coś na tkaninie.
O, a tu jest dziekanat.
tak, tutaj są nasze ukochane panie, które pomogą nam z każdą sprawą. Dzień dobry.
Dobry.
Dzięki, kochani, za oprowadzenie. To teraz y, jedna rada dla naszych kandydatów.
Wydaje mi się, że powinniście się wyspać i nie stresować na egzaminach przede wszystkim.
A ja uważam, że trzeba zrobić jak najbardziej szczere prace.